Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, chorych, którzy tam są, i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie, nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. Oto słowo Pańskie. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. W słowie, które słyszymy, przewijają się dwa wątki. Jednym jest misja i misyjność i posłanie. Drugim wątkiem jest radość, przede wszystkim radość wewnętrzna. Czytanie, które jest tak charakterystyczne dla środka Wielkiego Postu. Radujcie się wraz z Jerozolimą, cieszcie się wszyscy, weselcie się, bo Pan jest pośród was, Pan przychodzi, Pan sam dokonuje wielkich dzieł.
Paweł mówi, nie daj Boże, bym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Chrystusa, przez który świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata, bo ruszam w misję, bo moim powołaniem jest misja, a moją radością jest Pan. Pan obiecuje mi i daje mi na co dzień, daje mi już teraz w sercu wiele radości. Ale ta radość jest radością pełną, ta radość jest radością głęboką, ta radość jest radością, która mnie przenika nawet w czasie prześladowań. I choć noszę na swoim ciele różne ślady prześladowań, różne blizny, które przypominają mi o konkretnych doświadczeniach, są miejsca, w których Paweł wylicza, ile razy był kamienowany, ile razy był rozbitkiem, ile razy był chłostany, ile razy był wyrzucany. I ta historia, która może dla kogoś się wydawać historią tragiczną, historią odrzucenia, jest dla Pawła przypomnieniem radości wewnętrznej, którą Pan daje. Tak jak słyszeliśmy na samym początku w Ewangelii Ducha Świętego, kiedy apostołowie, którym zakazano głosić Chrystusa i których wychłostano, mówią, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi i odchodzą pełni radości, dlatego, że mogli cierpieć dla Chrystusa. To jest wewnętrzna, głęboka radość wynikająca z poczucia spełnionej misji. I tu się łączy nam misja z wewnętrzną radością, bo nie będzie tej radości, jeśli człowiek misji nie podejmie. Żniwo wielkie, robotników mało. Kiedyś święty Grzegorz, jeśli dobrze pamiętam, jeśli nie mylę teraz ze świętym Leonem Wielkim, jeden i drugi papież, mógł, każdy mógł to powiedzieć, świat pełen jest kapłanów, ale nie ma komu pracować. I e, można powiedzieć też, bardzo wielu jest powołanych, ale niewielu na to powołanie odpowiada. Pan Bóg daje wystarczająco powołań. Pytanie, co my z tym robimy. I nie mowa jest tylko o powołaniach kapłańskich, ale mowa jest o tych wszystkich, którzy są wezwani, powołani, by głosić królestwo. Wezwani, powołani, by podać rękę drugiemu człowiekowi. Czasami modlimy się za chorych, za cierpiących, za bezrobotnych, żeby Pan był ich pomocą, ale też, żeby dał im jakiegoś pomocnego człowieka. Tak jak w tej historii człowieka chorego, który chciał wejść do sadzawki Siloe i mówi, ale nie mam człowieka, który by mnie tam wprowadził. Potrzebny jest człowiek. Jesteśmy potrzebni. Jesteśmy potrzebni Panu Bogu jako współpracownicy. To jest pewna tajemnica, to pewne misterium, w które wchodzimy, jeśli zechcemy wejść, ale to jest także pokazanie niezwykłej godności i tego zaufania, i tego oczekiwania, i tych, tych nadziei, które Pan Bóg składa w nas, tego obrazu swojego, który On w nas widzi i w związku z tym obrazem swoim chciałby pracować. Potrzebuje naszej współpracy.
I żniwo. I żniwo. Pan posyła robotników na żniwo. To jest piękny obraz, ale ważna myśl jest ta, taka w żniwie, że żniwo wtedy jest, kiedy kłosy są dojrzałe. Zbiory są wtedy, kiedy owoce nadają się do zebrania. A więc żniwo nie będzie trwało cały czas. Dojdziemy może do takiego momentu, w którym się mówi czas wiecznych żniw. Czas wiecznych żniw, czyli wiecznej radości. I czasami jest tak rzeczywiście, że człowiek w sezonie żniwnym przechodzi z jednego pola na drugie, pomagając sobie nawzajem, dzisiaj już jeżdżąc kombajnem raczej, ale także pomagając zabezpieczyć wszystko, żeby te żniwa mogły się odbywać dobrze, z nadzieją i także z modlitwą, aby pogoda była dobra. No ale jeżeli kłosy są jeszcze niedojrzałe, nie jest czas na żniwo. O tym, że Pan Jezus mówi o dojrzałych kłosach, świadczy także fragment dalej. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. Jesteśmy posłani, ale nie po to, żebyśmy sami wyznaczali, jakie ma być żniwo, bo nie wiemy, kto jest dojrzały, a kto nie jest dojrzały. Jesteśmy posła-, posłani, jesteśmy wezwani, jesteśmy zaproszeni do tego, żeby w tej misji Jezusa uczestniczyć. Zwróćmy uwagę, posłanych siedemdziesięciu dwóch uczniów. Bardzo dużo uczniów, bardzo wielu uczniów zostaje posłanych. Jezus ich posyła. To nie są czasy dopiero, można powiedzieć, po zesłaniu Ducha Świętego, kiedy Kościół rusza, ale Kościół już teraz, tworząc się, ukazuje swoją naturę misyjną. Każdy z nas jest wezwany i powołany do tego, żeby uczestniczyć w misji Kościoła i w misjach Kościoła. I to uczestnictwo powinno być głęboko w nas, bo jest częścią powołania każdego z nas. Co nie znaczy, że każdy z nas będzie szedł gdzieś daleko. Ale misja polega na tym, żeby się starać i ruszać. Misja polega na tym, żeby wspierać tych, którzy ruszają. Misja polega również na tym, aby wspierać ich, i to jest najważniejsze, wspierać ich przede wszystkim duchowo. Żyć sercem Kościoła to jest żyć sercem misji. Kościół nie może być niemisyjny. Chrześcijanin nie może być niemisyjny. Ale do kogo trafi Słowo Boże? Pamiętajmy, nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie Ojciec. Sam Ojciec pociąga. Pan powoduje tę dojrzałość.
Jeśli mieszka tam człowiek godny pokoju, jeśli w naturalny sposób przygotowywał się, jeśli poszukuje prawdy i sprawiedliwości, za sprawiedliwością idzie, chce szukać tego, co wartościowe, co ważne, stawia sobie w otwartości ważne pytania. Jeśli spotka was, ma szansę, oby miał szansę, usłyszeć od was dobrą nowinę. I to jest czas żniw. Ale zdarza się tak, i Pan Jezus o tym mówi, wejdziecie do jakiegoś miasta i nie przyjmą was. Z różnych powodów. Na te powody może wskazywać to, że może jeszcze gorsze są powody niż w Sodomie. Bo mówi Pan Jezus, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu, które jest zamknięte na słowo. Jesteśmy wezwani i powołani, by ruszać. Czas wakacyjny powoduje, nasi rodacy teraz w wiele miejsc jeżdżą, czasami do takich miejsc, w których jest trudno znaleźć kościół. To sprawdzają wcześniej, gdzie jest kościół i dowiadują się, że jest jeden kościół bardzo daleko stąd w mieście. I patrzą na ten kościół i mówią, jaka to mała wspólnota w tym kraju, bo kraj jest krajem niechrześcijańskim albo głęboko niekatolickim. I mówią, no dobrze, ale co robi ta wspólnota, żeby ten kraj był katolickim krajem, żeby ci ludzie słyszeli dobrą nowinę? Czasami wiemy, że to, że jest ta mała wspólnota, jest ten mały kościół, jest wynikiem tolerancji ze strony większości, która w tym kraju żyje. Gdyby teraz ci, ta mała wspólnota wyszła na ulicę i zaczęła głosić Ewangelię, to mogłaby przestać istnieć za chwilę, kościół by zamknięto. Jest tu utrzymywanie pewnej równowagi, żeby ta wspólnota mogła istnieć wtedy, gdy my ze wspólnoty przyjedziemy tam, abyśmy mogli razem się z nimi modlić, abyśmy mogli mieć mszę świętą, abyśmy mogli uczestniczyć razem w życiu Kościoła, a więc przyjmować komunię świętą, mieć sakramenty. Ktoś powie, no to co oni tam robią? Uwaga, nie wolno sądzić. Trzeba być bardzo ostrożnym. Oni wiedzą, co tam robią. Oni są tam obecni. Bóg chce, aby byli tam obecni. Ostatnio papież Franciszek pokazał to, jadąc do krajów jak Zjednoczone Emiraty Arabskie, jak Maroko, które nie są krajami chrześcijańskimi, mówiąc ostrożnie. I tam są małe wspólnoty, czasami całkiem duże wspólnoty imigrantów. Niewielu jest miejscowych. Miejscowi boją się przyjąć chrześcijaństwo, boją się prosić o chrzest, a gdy już przyjmą, czasami muszą emigrować, żeby ich coś złego nie spotkało w ich własnym kraju. Ta wspólnota jest jednak znakiem, jest wyrazem obecności Boga i troski Boga. Jest takim miejscem, jest taką oazą. Nie wolno sądzić tego i mówić, co to znaczy, wy nie wychodzicie na ulicę. Wychodzimy, wychodzimy na ulicę naszą modlitwą.
Wstawiamy się za tymi ludźmi, którzy są tutaj. A my z perspektywy dzisiejszej Ewangelii możemy powiedzieć, może te łany jeszcze nie są gotowe na żniwo. Może Pan Bóg ma jakąś, jakiś inny sposób, trzeba czekać, należy czekać pokoleniami, być może czasami setkami lat. Ale to nie znaczy, że ma w nas ustać zapał misyjny i że moglibyśmy się wyrzec tego, by dbać o innych, by innych wprowadzać im w to, co daje nam radość, w tego, ku temu, który jest źródłem prawdziwej, najgłębszej radości. Ku Jezusowi Chrystusowi, do spotkania z Jezusem Chrystusem. Modlimy się, staramy się, także o to, żeby było widać w nas radość. Staramy się żyć Jezusem, a Pan Bóg jest sprawcą i chcenia, i działania. Nie z tego się cieszcie, że są wielkie sukcesy ewangelizacyjne, jakby były, bo przychodzą, przychodzi tych siedemdziesięciu dwóch i mówi: uważajcie, bo ja widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Ale dałem wam siłę, żebyście stąpali po wężach, skorpionach i po całej potędze przeciwnika. Ale nie z tego się cieszcie. Cieszcie się, jest powód do tego, bo wasze imiona zapisane są w niebie. I to też jest ważne, żeby nawet wobec całej dużej grupy, nawet większości, zdecydowanej większości wokoło, nie stracić tego, co jest najważniejsze. Nie wszyscy to mogą mieć, żeby być ochrzczeni. Nie wszyscy, nie każdy jest w tej bezpośrednim, w tym bezpośrednim związku z Jezusem Chrystusem. Ale to nie chodzi o to, żeby rozglądać się wokoło. Jeśli rozglądać się wokoło, to z modlitwą za ludzi, to ze staraniem o innych, z troską. Zaczynamy od najprostszych ludzkich posług wobec innych. Od kopania studni, od posługi medycznej, od wysłuchania, od życzliwego, życzliwego podania ręki. Dalej to Pan Bóg sam będzie prowadził, ale trzeba, i to jest też wyraz naszej misyjności, i to zapewnia naszą misyjność, bo zapewnia naszą tożsamość, trzeba żyć tym spotkaniem z Jezusem Chrystusem. Trzeba mocno opierać się na Jezusie Chrystusie. I przychodzi czasami prześladowanie, przychodzi nieraz prześladowanie i radość się wzmaga jeszcze bardziej. I zaczynamy powoli rozumieć, jak ważnym dla nas jest tekst wyznania świętego Pawła. Nie daj Boże, bym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Chrystusa, przez który świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata.